Cześć, misiaczku. Mam dla ciebie foteczki. Trzymaj.
Dzięki, to dla ciebie. Twoje konto zostało tymczasowo zablokowane. Wykryliśmy niedawne logowanie z nieznanej lokalizacji. Sprawdź to logowanie i poinformuj nas, czy było realizowane przez ciebie.
Jestem hakerem. Mam nagie zdjęcia. Dla Moniki.
No i co dalej? No ale co dalej? Słucham. Udostępnisz to byku gdzieś, czy co?
Tak. Chcesz, żebym ci dał konto?
I co dalej? Jak je odzyskać?
Ile zapłacisz?
Poczekaj chwilę. Na pewno większość z Was już słyszała o oszustwie na hakera. Kiedyś poruszaliśmy ten temat na naszym kanale i radziliśmy, co w takiej sytuacji robić. Schemat jest prosty. Oszust rozsyła anonimowo maile, informując, że jest hakerem, który przejął wszystkie prywatne dane z naszego komputera i wie, co robiliśmy, oglądając filmy dla dorosłych. Żąda pieniędzy w zamian za wykasowanie danych i nieudostępnienie ich publicznie. Jak się domyślacie, płaci ten, kto ma coś na sumieniu. Jednak wygląda na to, że oszuści posunęli się o krok dalej. Napisał do nas Krzysiek. Posłuchajcie. Cześć. Problem polega na tym, że haker, a mianowicie tak się przedstawia, włamał się na konto mojej dziewczyny. Wypisuje do mnie i znajomych, że udostępni jej zdjęcia. Co prawda w konwersacji na Facebooku przysyłaliśmy zdjęcia sobie nawzajem, natomiast nie były one zbytnio jakoś drastyczno intymne i raczej nie naruszające treści niepełnoletnich osób. I chciałbym się Państwa zapytać, czy jest czym się przejmować. Dzwoniłem do Ministerstwa Cyfryzacji. Polecili iść na policję. Policja nie weźmie zawiadomienia z racji tego, że nie może, bo mają inne sprawy. A na razie się nic nie dzieje. Profil zgłosiło już jakieś pięćdziesiąt osób i dalej nic, cały czas jest aktywne, a on dalej wypisuje. A próba odzyskania przez e-mail się nie powiodła, gdyż je też przejął. I teraz moje pytanie jest takie, czy mogę coś z tym zrobić jeszcze, czy czekać na obrót sytuacji?
Hej, a to nie chodzi przypadkiem o to?
Właśnie chyba jest trochę gorzej, bo haker przejął adres mailowy dziewczynie. Następnie zalogował się na jej Facebook, zmienił hasło i adres mailowy. Także nie mamy absolutnie dostępu do niego. Na maila się nie da zalogować, ani zmienić hasła na Facebooku. A wszystko zaczęło się najpierw od takiego powiadomienia na telefonie dziewczyny. Wtedy na konto dało się jeszcze wejść i zobaczyć, jakie urządzenia są na nim zalogowane. I w tym system Linux. A wiem z artykułów, że taki system jest lubiany przez hakerów. A niemożliwe, że to był nasz komputer, gdyż mam Windows dziesięć. Wylogowaliśmy się ze wszystkich urządzeń, chcieliśmy usunąć całe konto, nie zdążyliśmy, gdyż zmienił całkowicie hasło. A gdy je próbowaliśmy odzyskać, na maila też się nie dało zalogować, bo wyskakuje, że hasło zostało zmienione.
Zgłoście to do Facebooka.
To nie zmienia faktu, że po odzyskaniu konta lub zablokowaniu szantażysta i tak będzie w posiadaniu zdjęć. To sprawa dla policji. Jeśli nie są one jakieś kompromitujące, to nie przejmowałbym się tym i olał gościa.
Byliśmy na policji. Pan dyżurny powiedział, że takich przypadków miesięcznie jest. Ale już przyjął zgłoszenie. Dzięki za pomoc. Też mam nadzieję, że to typowy naciągacz.
Ten koleś odezwał się z propozycją kwoty?
Nie, tylko co wam wysłałem. Jeśli się odezwie, to od razu prześlę wam.
Jak wyświetliło się powiadomienie z pytaniem, czy to ty się logowałeś, to kliknęliście tak czy nie?
Nie.
A on jest dostępny na Messnger cały czas?
Był dostępny o północy. Teraz jest nieaktywny od dziesięciu godzin. Jak widzicie, utrata konta na Facebooku to nie tylko oszustwa na BLIK, ale też próby wyłudzenia pieniędzy przez szantaż. Dlatego warto uważać, co się wysyła swojej dziewczynie czy chłopakowi przez Messnger, ponieważ można mieć potem przez to spore kłopoty. Zapytaliśmy jeszcze Krzyśka, gdzie jego dziewczyna miała założone konto mailowe.
A konto mailowe gdzie miała założone?
Interia. I też zostało przejęte przez tego człowieka. Dodam też, że przed tym atakiem jakiś człowiek z Indii zaprosił moją dziewczynę do znajomych lub z Turcji. Dziewczyna usunęła go z powiadomień, odrzuciła zaproszenie. I właśnie po tym była próba logowania na jej konto. Wtedy jak nacisnęła na powiadomieniu nie, a ten typ sam się ją dodał do znajomych. To jego profil.
Okej, dzięki.
Słuchajcie, to są jakieś jaja do kwadratu.
Czy to twoja dziewczyna?
Nie będę z tobą pisał. Nie wiem skąd jesteś, z Indii, z Turcji, Arabii. Włamałeś się typie na konto, to jak masz coś udostępnić, to to zrób, a nie zawracaj innym głowy.
Pochodzę z Algierii.
No i dlaczego się włamałeś na konto? Co chcesz tym udowodnić?
Włamałem się na konto, aby uzyskać grę Free. Tłumaczę pismo.
To jest jakaś gra na Facebook, czy co?
Znajdź tę grę.
I co dalej? Co mam zrobić?
Nie znalazłem go na tym koncie.
Nie rozumiemy się, po co ta gra?
Cóż, oddam jej konto. Jak się z nią skontaktować? Czy znasz arabski?
Nie znam, ale możesz mi napisać e-mail i hasło.
Czy możesz dać jej konto?
Tak. Ja się boję logować na to konto teraz, ale mam stary telefon, to spróbuję to zrobić i usunę konto dziewczyny. Hasło jest nieprawidłowe, masakra, nic z tego nie rozumiem. Ale wylogował się z konta po tym, jak to napisałem. Mam nadzieję, że dał sobie spokój. Jak myślicie, czy interakcja z tym zaproszeniem, czyli zaakceptowanie lub jego odrzucenie, może mieć rzeczywiście coś wspólnego z przejęciem konta? A może ma to jakiś związek z podejrzanymi wiadomościami, które są wysyłane do osób posiadające konto mailowe na Interii? Napiszcie, co o tym sądzicie. To by było na tyle. Cześć!